Witam. Chciałbym przedstawić działanie sterownika do automatycznego otwierania kurnika. Pierwszą rzeczą ustawimy godzinę otwierania kurnika. 13:24 i 13:25 będzie zamykanie. I otrzymujemy potwierdzenie SMS-owe o otwieraniu kurnika i że kurnik został otwarty na krańcówce. Następnie odbędzie się zamykanie. Także otrzymujemy potwierdzenie o zamykaniu kurnika i że kurnik zostanie zamknięty do samego końca. Kolejną rzeczą tutaj jest czas 7 sekund. W sytuacji, gdyby się drzwi zablokowały w jakikolwiek sposób, silnik zostanie wyłączony, ale otrzymamy potwierdzenie, że kurnik nie został do końca domknięty. Kurnik zamknięty, ale nie jest na krańcówce. Kolejną rzeczą, jaką możemy zrobić, możemy zamknąć kurnik ręcznie, wpisując close. Możemy otworzyć, wpisując open. Oczywiście otrzymujemy potwierdzenie, że kurnik został ręcznie otwarty. Kolejną rzeczą, jaką możemy zrobić, jest wysterowanie przekaźnikiem dodatkowym poprzez wysłanie SMS-a on. Ja mam podłączoną kamerę pod ten przekaźnik, ze względu na to, że działkę mam z dala od domu i wieczorem mogę sprawdzić, czy kury wszystkie weszły do środka. Oczywiście otrzymamy potwierdzenie o załączeniu przekaźnika. Wpisując SMS-a o treści off, wyłączamy.
Kolejną rzeczą możemy sprawdzić, jaka jest temperatura, wysyłając SMS-a o treści temp. Kolejną rzeczą, jeszcze jaką możemy zrobić, jeżeli nie chcemy mieć sterowania zegarem, możemy przejść na sterowanie czujnikiem zmierzchu, wysyłając SMS-a o treści czujnik. Sterownik przejdzie w tryb czujnika zmierzchu. Tu mamy pomiar aktualny czujnika światła. Tu mamy wartość, przy której kurnik zostanie zamknięty. Tu wartość, przy której kurnik zostanie otwarty. Tu jest czas zwłoki. Czujnik jest, światło jest. Teraz damy do ciemniejszego. Jeżeli spadnie poniżej wartości 24, po 5 sekundach się zamknie. Czujnik damy do światła. Oczywiście otrzymujemy SMS-y po każdym otwarciu i zamknięciu kurnika. Jest na napięcie 12 V. Tak jak ja mam tu jeszcze kamerę i router bezprzewodowy, dlatego tu mam dwa akumulatory. Oczywiście, jeżeli chcemy, możemy wrócić do ustawienia zegarem poprzez wysłanie SMS-a o treści zegar. Jeżeli mamy potrzebę, aby się kurnik nam nie otwierał albo nie zamykał, to wysyłamy SMS o treści wył. I teraz 14:08 powinien się zamknąć, ale kurnik się nie zamknie, bo jest wyłączony. Aby włączyć z powrotem sterowanie, wysyłamy SMS o treści wył.